Dzień dobry. Pani powiedziała, każdy może wierzyć w co chce. Czy tak jest? Tak. Każdy ma wolną wolę, może wierzyć w co chce. Ale są konsekwe- konsekwencje takiego zachowania. <clears throat> E, jak to jest? Historia jest taka, że w Sodomie i w Gomorze też ludzie wierzyli w co chcieli. Ci, którzy, no wiadomo, co w Sodomie i Gomorze się działo, tak? Czyli <clears throat> wszelakie przeróżne historie zboczenia i jak faceci uważali, że mogą trachnąć zwierzaka, to też jest w porządku, bo, bo co? Kto to im powiedział, że nie wolno? A co? No dobrze, ale są konsekwencje takiego zachowania. Sodoma i Gomora została zniszczona. My jako katolicy mamy obowiązek modlenia się za niewierzących. Każdy ma wolną wolę i może sobie z nią robić, co zechce. <clears throat> Więc teoretycznie może wierzyć w co chce. Ale konsekwencje polegają na tym, że jeśli <clears throat> w Polsce, w naszym mieście będzie sporo ludzi, którzy będą walczyć z krzyżem, no to my katolicy wiemy, że z Bogiem zwyciężyć się nie da. Wiadomo, że walka z Bogiem powoduje całkowitą destrukcję tego człowieka i tej, tego, jak to powiedzieć, no, zgromadzenia, tego, no, tych ludzi w okolicy. My jesteśmy od siebie uzależnieni. W wyniku czego my jako wierzący katolicy powinniśmy się bardzo modlić o nawrócenie wszystkich tych, którzy mają problem z wiarą albo którzy nie dostali w ogóle takiego prezentu. Bo samemu wierzyć się nie da. To trzeba być powołanym przez Boga. Także są, my jesteśmy Kościołem apostolskim, czyli każdy z nas powinien być apostołem. Każdy. Żeby nawrócić tych, którzy, wyjednać łaskę nawrócenia tym, którzy nie wierzą. Ma to ogromny plus. Jeśli nam się to uda i będzie dziesięciu sprawiedliwych, to nasze miasto czy nasze, nasze otoczenie nie będzie zniszczone. Jak nie znajdzie się tych dziesięciu sprawiedliwych, no dzisiejsze miasta są większe, musi być więcej niż dziesięciu, pewnie stu. To jak nie znajdzie się tych stu sprawiedliwych, no to może nas spotkać los Sodomy i Gomory, więc yy, warto modlić się za niewierzących, o nawrócenie, o tych, którzy błądzą. Każdy ma w rodzinie i tak dalej. <clears throat> Więc zdecydowanie warto, żeby uniknąć wszelakiego nieszczęścia. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za wszystko. Proszę, pobłogosław nas wszystkich. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Dobry Boże, proszę Cię, Udziel nam wszystkim Twego błogosławieństwa. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. To jest moja prawa ręka, a kamera odwraca. Któraś pani się pytała, dlaczego się żegnam lewą. To prawa. Kamera odwraca stronę. Miłego dnia życzę.